Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry, witam, Maciej Noskowicz i zapraszam na rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M w Index T V i oczywiście na dziewięćdziesiąt sześć F M i w mediach społecznościowych także. Państwa i moim gościem dzisiaj poseł Prawa i Sprawiedliwości Jerzy Materna. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry i przepraszam, że za ten strój, bo pan tu w garniturze, a ja tu tak trochę wakacyjnie. Przepraszam.
Powiem jak wróżbita Maciej, dziękuję za uznanie, pół żartem, pół serio. Ale rozmawiamy o polityce, o sprawach <laughs> krajowych i lokalnych. Najpierw sprawy krajowe, panie pośle. No tak, teraz się uśmiecham, ale myślę, że do śmiechu teraz nie będzie i panu, i wszystkim tym, którzy, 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 <laughs> którzy...
Cały czas jest.
No, ciekawie się zaczyna ta rozmowa, dobrze. P K W pod koniec lipca po raz drugi odroczyła decyzję dotyczącą sprawozdania, dotyczącego sprawozdania Prawa i Sprawiedliwości. Ta decyzja ma zapaść pod koniec sierpnia dwudziestego dziewiątego. Jak pan jako poseł PiSu interpretuje tę decyzję? Bo tu chodzi o duże pieniądze, o zwrot ponad trzydziestu milionów złotych tak naprawdę.
trzydzieści osiem milionów, tyle nam przysługuje.
Mhm.
No i ale to widać przecież naciski rządu, wyraźne naciski rządu na Państwową Komisję Wyborczą, na Krajowe Biuro Wyborcze i, i Sąd Najwyższy, w jaką decyzję. Zmiany jeszcze przed, przed, po, przed wyborami, po wyborach nastąpiły, prawie po, ponad połowa nowych sędziów, którzy zasiadają w Państwowej Komisji Wyborczej, to są z nadania po, politycznego i nigdy nie zdarzyło się tak, że były wiceminister, minister, mówimy o Kaliszu, został, został w P K W.
A podważa pan niezależność Państwowej Komisji Wyborczej?
Pokazuje to, no, po, staram się, bo dotychczas, jak widzimy przez dwadzieścia lat, bo było też podsumowanie, Państwowa Komisja Wyborcza zamówiła audyt w Krajowym Biurze Wyborczym i z niego jednoznacznie wynika przez dwadzieścia lat żadne z, żadne z ugrupowań nie naruszyła, można powiedzieć, o to, co się domaga rząd, bo te rzeczy, które rząd insynuuje Państwowej Komisji Wyborczej, nie mają nic wspólnego z, z obecnym prawem wyborczym. I to
A jak pan interpretuje, panie pośle, wejdę w słowo, no bo właściwie cała sprawa ma związek w dużej mierze z Funduszem Sprawiedliwości, ale, ale dokończę tylko, jak pan pozwoli.
no po prostu wykończenie, powiedzmy sobie szczerze, Tusk nie jest demokratą i to widać, tak, tak.
Ale dokończę tylko, co pan, co pan, co pan powie w kontekście no, całej sprawy związanej z Funduszem Sprawiedliwości, bo, bo ziobryści, czyli no, państwa frakcja Prawa i Sprawiedliwości tutaj są Oskarżani przez władzę o to, że wykorzystywali pieniądze z tego funduszu.
No tak,
To nie jest argument dla państwa?
to nie jest wykorzystywanie tych środków, bo y, można powiedzieć się tak samo do, do każdego tutaj pani, no mamy lokalnie można powiedzieć, pani marszałek, która ubiegała się o, o, o stanowisko posła, o przepraszam, wyborach pa, parlamentu. Wprost to przecież na billboardach wszędzie wisiała, zapraszała, e, Urząd Marszałkowski zaprasza na takie spotkanie, takie spotkanie. To wprost po prostu widać w kampanii wyborczej namawiania. Pan Trzaskowski też y, kładkę otwierał i, i, i pokazał w sporcie, spocie swoim, też po prostu, no, można powiedzieć, naruszył kampanię. Ale zresztą Państwowa Komisja Wyborcza jednoznacznie powiedziała, te przepisy, które obowiązują ich, jeśli chodzi o rozliczanie, nie ma się tak do, do tego, co, co rząd insynuuje, że osiemset plus, czy kampania teraz y, M O N-u y, też miała wpływ na G T A. Wiadomo, że trzeba po prostu mówić, informować. Jeśli mówimy o, o rodzinie, mówimy o osiemset plus, to trzeba po prostu, a ona wchodzi w tym między tym samym czasie w życie, więc to trzeba po prostu było informować. I żadnym, bo jeżeli mówimy o to pan Kalisz wprost powiedział między tym, że musi być przyczyna i skutek.
Ale diabeł tkwi w szczegółach. Diabeł tkwi w szczegółach, panie pośle, prawda?
Tego nie ma wprost w tych spotach, że Ziobro na przykład w swoich spotach nawoływał wprost do, do głosujcie na mnie i na, na Prawo i Sprawiedliwość. Nie było nic, tylko podsumowywał pewne osiągnięcia.
Ale mówił podczas kampanii, prawda?
Mówimy o...
To, to...
Ale zawsze jest kampania, można powiedzieć, cztery lata jest, żyjemy w, w kampanii. Więc no, co dzisiaj robi rząd? Też nawołuje, pokazuje różne y, y, osiągnięcia, to, to, to afiszuje się. No to można powiedzieć, że dzisiaj jest, jesteśmy w permanentnej kampanii wyborczej.
A czego pan się spodziewa dwudziestego dziewiątego sierpnia?
No przecież jeżeli są zwykłe naciski, jeżeli jeden z członków zostaje y, Krajowego Biura Wyborczego, zostaje y, nominatem w Banku B K, B, Państwowym Banku Gospodarstwa Krajowego wiceprezesem za sto tysięcy złotych, no co możemy się spodziewać?
Czego się pan spodziewa?
Przecież jest większość.
Czyli jeszcze raz dopytam, to czego pan się spodziewa, że nie będą zwrócone te środki?
No spodziewać się raczej, że, że będziemy musieli się odwołać do Sądu Najwyższego, procedury krajowe, ale oczywiście środki są potrzebne i, i tego nie było jeszcze w historii powojennej, można powiedzieć, z nowej rzeczywistości, żeby tak namiętnie, tak próbować perfidnie łamać, to robi rząd, łamiąc, wpływać na, na niezależność, mówimy, prokuratury, niezależność sądów, niezależność Państwowej Komisji Wyborczej. Tego nie było w historii.
A była niezależna prokuratura, a była niezależna prokuratura za państwa rządów?
Bo można, mówię, do każdego. A co, czy pan może coś powiedzieć, żeby teraz na przykład Giertych nawołuje wprost, co by zrobił, będąc po prostu chciałby być pro, prokuratorem generalnym, mówi wprost, co będzie chciał przyspieszyć, a co będzie chciał zwolnić, co jest istotne, a co nie jest istotne.
Także ja tylko zadaję pytanie. Nie, ja zadaję pytanie panu.
No to nie jest wpływanie na prokuraturę, na procesy, więc wie pan, jeżeli chcemy rozmawiać uczciwie, to sam się uderz, zacznijmy się od siebie.
Ja zadaję panu pytanie.
Chcesz uczciwy być, to pokaż u siebie, co było uczciwe. A, a powiedzmy sobie szczerze, Platforma co robiła? Próbuje nam zrobić to, co kłamała przez może z tej kampanii ostatnich dwu, dwóch latach, kłamstwo na kłamstwie. Próbuje nam mówić, że my jesteśmy kłamstwem, oszuka, jesteśmy oszustami, narozrabialiśmy, a gospodarka po prostu się rozwijała. To były najlepsze lata w historii. Możecie sobie za chwilę, za trzy cztery lata będzie pan wspominał, jakie tu były inwestycje, a co jest dzisiaj. Co się dzieje na Odrze, co się dzieje, siedemdziesiąt cztery inwestycje, siedemdziesiąt jeden zostały wstrzymane.
Ja chcę pana... Dobrze, ale ja nie chcę... Ale ja, chcę, ja, ja mam... Dobrze, ja mam do pana...
Wstrzymane.
Ja mam do pana konkretne pytanie jeszcze. Czy pana zdaniem, jeżeli jeszcze jesteśmy przy tym finansowaniu partii politycznych, może trzeba to zmienić? Może partie nie powinny być finansowane ogólnie, nie mówię teraz o PiSie, tylko ogólnie, ale proszę mi dać dokończyć.
A to trzeba po prostu, wie pan, zmienić prawo.
Czy pana zdaniem powinny być finansowane z budżetu państwa?
Oczywiście, zawsze to udowadnialiśmy, wszyscy to nawet mówili, że powinny być, żeby była czytelność, wie pan, jak w Ameryce, tam kampanie oczywiście idą potężne finansowanie firm.
Że powinny być.
I żeby zostać, wie pan, żeby zostać senatorem czy, czy posłem, to trzeba mieć kilkanaście milionów, żeby być gubernatorem kilkadziesiąt, a żeby być prezydentem trzeba mieć setki milionów złotych, dolarów.
Może to jest jakaś droga, czy nie?
Taka jest to różnica. I wiadomo, że potem przychodzą te panowie, którzy wkładali pieniądze i mówią, chcemy to, czy chcemy to. I nie można w ten sposób. My y, staraliśmy się cały czas mówić o tym, że powinien być czytelny, w miarę czytelny system, powinny być wspierane partie w miarę godziwie, żeby nie było właśnie tych lewych pieniędzy, żeby nie było, żeby posłowie też byli dobrze w miarę zarabiali, żeby prokuratury dobrze zarabiały, żeby nie było wpływu na tą niezależność. Bo jeżeli mówimy z jednej strony, przez osiem lat ta partia mówiła, która teraz rządzi, mówiła o krystaliczności, o konstytucji, o przestrzeganiu prawa, to dzisiaj ją łamią namiętnie, łamią.
Pytanie, pytanie, czy powinny być z pieniędzy polskich podatników finansowane kampanie tak naprawdę?
Więc możemy dyskutować, ale nie teraz.
No to właśnie zachęcam pana do dyskusji.
Wie pan, gdzie jest rozliczenie, nagle się wszystko wrzuca i do, do tego garka i, i Państwowa Komisja ma być dzisiaj rzetelna. Przecież ona mówiła wprost, że nie dotyczy, ale naciski są tak duże, że kolejny raz przesuwa. Oczywiście złamała, już y, można powiedzieć, bo w ciągu dziewięćdziesięciu dni musi być po prostu rozstrzygnięcie w tą czy w tą, a ona zawsze cię przeciąga. Jeszcze ostatnio teraz, trzydziestego pierwszego stycznia, część dała, e, pozwoliła tym partiom, a naszej tylko po prostu Prawa i Sprawiedliwości nie. To jest jawne po prostu zniszczenie partii za, e, i, i mówimy wtedy o demokracji?
Czekamy, czekamy, czekamy na dwudziesty dziewiąty dzień sierpnia. Jerzy Materna, poseł Prawa i Sprawiedliwości, jest naszym gościem. Są też inne tematy. Proszę być z nami, jesteśmy w mediach społecznościowych.
Panie pośle, chciałem poruszyć temat związany z Igrzyskami Olimpijskimi. Nie bez kozery, bo pan jest kibicem, interesuje się sportem, jest też pan parlamentarzystą, przedstawicielem partii, która rządziła przez osiem lat, teraz oddała władzę, a już się zaczyna takie polskie piekiełko w kontekście rozliczania Igrzysk Olimpijskich, bo słabe były to igrzyska, dziesięć medali, tylko jeden złoty.
Tak.
Jaki pan miałby pomysł jako parlamentarzysta na polski sport, żeby było lepiej po prostu, żeby te wyniki były lepsze?
No, no powiedzmy to szczerze, yy, można powiedzieć, przygotowywaliśmy pewne podłoża, bo nie, nie, można powiedzieć tak, widać za, zawiodły pe, e, związki. Związki sportowe. Często tam nie, do dzisiaj nie nastąpiły pewne zmiany. Jeżeli mówimy o związkach, to na pewno nie, niektóre się w miarę po prostu dobrze rozwijają. Mówimy o siatkówce, to jest, możemy powiedzieć, jesteśmy potęgą. Jeśli chodzi, nie zdobyliśmy złotego medalu, no to jest czysty przypadek, bo mógłby się mecz y, następny dwa dni później odbyć i, i Polska by mogła z, z Holandią, e, przepraszam, z, e, z Francją wy, mhm.
Z Francją.
zdecydowanie wygrać. Po prostu brakowało tym wszystkim w niektórych dyscyplinach.
A czego brakowało tak naprawdę?
No brakowało trochę też szczęścia, też trzeba po, przy, przyznać. No oczywiście widać w pewnych dyscyplinach, w wielu dyscyplinach brak gdzieś, kiedyś królowaliśmy w boksie czy w lekkoatletyce. Widać, nie ma zmiany pokoleń. Widać te sławy, które pokazywały nam przez ostatnie kilka olimpiad w lekkoatletyce, no zniknęły, albo nie dawały sobie radę, albo były w takim wieku, że niestety już powtórzyć tych, tych sukcesów nie było. Jest oczywiście sytuacja taka, że ministerstwo oczywiście w ostatnich latach, też w miesiącach widać nie przygotowało, bo widzimy, jak, jak żaliła się ta wicemistrzyni olimpijska w ostatnim dniu, można powiedzieć, rzutem na taśmę zdobyła srebro i mówiła, gdzie brak, brakowało sprzętu do kwietnia w ogóle, no to jest tragiczne.
No tak, bo to są przerażające historie, że, że nie ma sprzętu, że dzień przed...
Tutaj
Ale czy to są potrzebne rozwiązania? Bo wszyscy politycy z jednej i z drugiej strony mówią jedno.
oczywiście yy, związki z Tak, przede wszystkim pamiętam, próbowaliśmy kiedyś piłki, Związek Piłki Nożnej rozmontować i próbować nałożyć, żeby, można powiedzieć, ministerstwo miało większy wpływ.
Potrzeba rozwiązań systemowych. Jak?
Okazuje się, że to związki niezależne, które stowarzyszenia, które po prostu są wybierani spośród siebie i widać w wielu tych związkach jest, jest jakby to widmo komuny, które po prostu no, trwale trzymają swoją po prostu władzę i nie chcą oddać i widzimy.
Ale to dać większą niezależność związkom, czy wręcz przeciwnie?
Nie, mówię, musi to być bardziej demokratyczny sposób wyboru.
W drugą stronę powinno to pójść.
Tak jak w danych partiach musi nastąpić zmiana pokoleń, musimy coś znaleźć, tak jak w Prawie i Sprawiedliwości, teraz jesteśmy przed kongresem i musimy wybrać między młodością i starością nowe może rozwiązanie, które pozwoli na to, żeby i jedni, i drudzy byli po prostu yy, współpracowali. Bo nie może być tak, że nagle dzisiaj piłka nie, nie funkcjonuje, wywalamy wszystkich reprezentantów i stworzymy tylko młodych. Nie, musi być zgoda między tym starszymi, którzy mają doświadczenie, i tą młodością. Musi być też zmiana, no bo przecież jesteśmy czterdziestomilionowym krajem. Taka Słowenia potrafi po prostu w tych chociażby drużynowych, tak jak siatkówce, czy koszykówce, czy piłce ręcznej, po prostu dojść nawet do, do, do tej czwórki, a u nas po prostu tego brakuje, nie?
No dużo nacji nas wyprzedza.
Holandia, trzy razy, można powiedzieć, kraj siedem...
To wiemy, ale co zrobić, żeby było lepiej? Pan mówi o wymianie pokoleniowej tak naprawdę, tak?
No, no mówię, musimy się, na pewno musi być okrągły stół. W tym wszystkim wielkie debaty między ministerstwem i, i, i M K O L-em, bo wiadomo, M K O L też nie zawiaduje, nie ma wpływ, tylko on jest jakby ostatnim ogniwem, który po prostu organizuje tylko sam pobyt na, na igrzyskach i, i, i to, to jest to. Nie ma wpływu na, na przygotowania. Tak samo ministerstwo też może odpowiednie, tutaj już może stworzyć duże możliwości, czyli w szkołach rozpo, dobra, do, dobra roz, rozplanowanie tego wszystkiego, żeby było dobre szkolenie, ale na końcu trafia do związków, które niestety są w nieraz opłakanym stanie. I tutaj musi być ten konsensus.
No to czekamy, bo to jest rola wasza, polityków tak naprawdę, żeby stworzyć pewien system, tak?
Tak, na pewno musi, ale musi być wola. Jeżeli nie ma tej woli, bo nie możemy rozwalić, bo próbowano już takie związki, mówię, e, próbowano siłowo, ale to nie przynosi efektu, więc no musi być jakaś refleksja głęboka, może też nacisk opinii publicznej, bo, bo mamy po prostu, nie jesteśmy, nie, nas stać, powiem szczerze, na to, żeby tak jak w innych krajach jest jeden procent czy wpływu na, na, na związki i mie, mieć większy wpływ na, na to wszystko.
Znaczy wolę, o, o woli mam wrażenie wszyscy mówią tak naprawdę. Myślę, że dziś to jest najlepszy czas, żeby, żeby to było.
Bo uważam, że, że sport yy, trzeba propagować i, i, i robić wszystko, żeby był na wysokim poziomie.
Wszyscy, wszyscy, panie pośle, o tym mówią. Jednym z problemów jest także infrastruktura w Zielonej Górze. Od jakiegoś czasu yy, po zmianie władzy obecny prezydent Marcin Pabierowski mówi, stawiamy także na sport, na infrastrukturę, lobbuje, żeby powstał stadion lekkoatletyczny w Zielonej Górze. Poprzedni prezydent był z kolei zwolennikiem wybudowania stadionu piłkarskiego.
I musi być właśnie konsensus.
I pytanie do pana, i pytanie do pana, co w Zielonej Górze dzisiaj z punktu widzenia sportowych inwestycji jest najważniejsze, najistotniejsze, gdyby to od pana zależało?
Oczywiście, i oczywiście, że infrastruktura jest potrzebna.
A co dokładnie?
Ja byłem na przykład już wiele zwolennikiem wielu lat temu, żeby wspólny powstał stadion żużlowo-piłkarski. Jest, była to możliwość, jest przykładem Rybnik, gdzie można połączyć stadion tego. Oczywiście lekkoatletyczny musi być oddzielnie i jest tutaj na Sulechowskiej. Wystarczy go tylko po prostu dobrze, dobrze no, doposażyć. Uważam, że tam jest bardzo dobry. A obok powinien powstać czy w innym miejscu, czy całkiem nowy stadion żużlowo-piłkarski.
Ale gdyby to od pana zależało, pan by dzisiaj y, od nowa...
Na pewno bym nie inwestował, jak pan mówi, to, to już rok z dwa tysiące trzynasty czy któryś, to gdzie był ten pierwszy etap rozbudowy tego, tego.
Co by pan zrobił dzisiaj?
Ja namawiałem pana prezydenta Kubickiego, żeby nie w ogóle nie inwestował, żeby wyburzył, tak, żeby wyburzył.
Mówi pan o stadionie żużlowym teraz. Czy, czyli stadion żużlowy pan od nowa.
Tak jak zrobił to Toruń, super. Po prostu wstawił w nowym miejscu, tamten zagospodarował na deweloperkę, uzyskał środki i zrobił naprawdę ma z prawdziwego zdarzenia. My możemy to połączyć, bo uważam, że piłka powinna być też przynajmniej w pierwszej lidze eks, yy, zapleczem Ekstraligi.
Ale pana pomysł dzisiaj to jest wspólny stadion żużlowo-piłkarski, rozumiem, tak?
No był, ale czy teraz jest w tej chwili, nie wiem, czy te środki zostały z Unii Europejskiej zaangażowane, bo wiadomo, że pięć lat przynajmniej nie, nie muszą.
Jeżeli chodzi o infrastrukturę.
Ja bym po prostu ten stadion, bo on się nie nadaje, choćby nie wiem ile tam remontów robił, po prostu powinien być rozebrany. Ale pytanie, czy to dzisiaj, w, w tym momencie, to musi być dys- szeroka dyskusja, ale jeżeli mówimy o piłkarskim stadionie, że chcemy budować, jestem za tym jak najbardziej, to może spróbować połączyć jedno z drugim, żeby on był wykorzystany, bo żużel przede wszystkim gra i w piątki, i w niedzielę, e, piłka nożna w soboty często rozgrywa, więc można i poniedziałki, więc można to tak, żeby on był, tak jak jest w Milanie, znaczy w, Rzy- w tym Mediolanie, gdzie dwa ekstraligowe zespoły mają tak, że jedno weekend jest jedna drużyna, a drugi jest weekend druga, więc jest wykorzystanie pełne, bo trzeba pamiętać o tym, że budowa to jest budowa, infrastruktura, ale potem utrzymanie tego stadionu, więc warto tak zainwestować, żeby to utrzymanie było jak najmniej kosztowało miasto, nie?
W Mediolanie.
Miasto może wspierać, pomagać jak najbardziej.
Miasto, o którym się mówi, że jest zadłużone tak naprawdę i bardziej zaciska pasa tak na dobrą sprawę.
Ale to wie pan, w tych wielkich zadłużeniach też ja bym patrzył, że jeżeli robimy obwodnicę południową, czy teraz zachodnią i inwestujemy w to, to one przynoszą, bo przynoszą w postaci do lepszego rozwiązania komunikacyjnego, przynoszą w związku z tym nowe tereny pod inwestycje i one to są pozytywne, zadłużyć się pozytywnie. Przykład w portach, my zadłużyliśmy, zainwestowaliśmy czterdzieści i one się zwróciły. Każda złotówka się zwróciła, więc to samo, samo zadłużenie, wie pan, nie jest niczym złym.
To ja chciałem o to, o to chciałem pana dopytać także.
Tylko
Mamy kilka...
nie męczyłbym Pabierowskiego czy byłego prezydenta.
Ale mamy kilka miesięcy po zmianie władzy w Zielonej Górze. Pan z perspektywy posła i trochę warszawskiej, jak postrzega zmianę władzy?
No, znaczy jeszcze nie, nie rozliczajmy, bo to jest wejście nowego prezydenta.
Czy to jest dobry moment dla Zielonej Góry? Czy... Nie, ja pytam pana o zdanie. Nie, nie rozliczam, tylko pytam o zdanie.
Byłem u niego, pokazałem pewne rzeczy, co można zrobić, projekty i on był nawet zdziwiony, że rozmawiał, chodzi o specjalną strefę w Zielonej Górze, że podałem konkretne rozwiązanie, projekt dosłownie ustawy, który poprzednicy tutaj miasta, włodarze przygotowali w oparciu o to, co wydarzyło się trzy lata temu w Sejmie, czyli specjalna strefa ekonomiczna w Stalowej Woli i w Wałbrzychu.
A stanęła ta, za waszych rządów stanęła ta sprawa z, z tymi...
Stanęła na samym końcu, ale też politycznie w naszym ugrupowaniu był pewne zgodność.
No właśnie. No tak, wiadomo, Solidarna Polska i tak dalej, ale może iść to dalej pana zdaniem?
Ale uważam, że to nie znaczy... Oczywiście, że można i dałem mu ten cały projekt, powiedziałem, bo on rozmawiał z leśnikami i mówią, że nie. A jak zobaczył te rozwiązanie, to jest to tak zwana nowelizacja ustawy do już strefy, która jest, czyli rozszerzenie.
No musi być Ustawa tak naprawdę, bo o tym mówiliśmy, tak?
No jest, no właśnie jest.
No to na czym ta kropka nad i polegała, ale to już nie będziemy teraz...
Polega, że po prostu pokazałem ten cały projekt, był, przeszedł legislację, on utknął w K P R M-ie, bo y, wiodąca y, ministerstwo to było y, klimatu i, i tam było po prostu pewne wstrzymanie, y, konflikt Ziobro i, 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 i ministerstwo i premier i wiadomo, że nie doszło do tego.
Mhm.
No, że ubolewam. Było przyrzeczenie, że jeżeli wygramy, to na pewno wtedy pójdzie, bo nie chciał przed wyborami tam, żeby skłócać pewne środowiska.
Mhm.
Wiadomo, że dzisiaj to ekolodzy po prostu to są fałszywi ekolodzy w większości, co, co robią. No i uważam, że Zielona Góra powinna się rozwijać, specjalna strefa powinna być i będę wspierał, bez względu na to, czy my rządzimy, czy nie rządzimy, powinna powstać, bo miasto powinno się rozwijać i najlepsze miejsce ekologiczne to jest między linią kolejową, gdzie może powstać bocznica i wybrać ten transport, żeby nie jeździł przez miasta, prawda, i, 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 i truł, tylko wjazd na S trzy, bo to jest między S trzy, linią kolejową i S zjazdem na Pomorskie, więc idealne miejsce do, do, do tego, żeby czterysta hektarów było, żeby ściągnąć tutaj dużą globalną firmę, żeby miasto po prostu się mogło dalej rozwijać, bo potrzebujemy się rozwijać.
Czekamy na ten rozwój, każdy z posłów, bez względu na barwy partyjne, wszyscy o tym mówią.
I ja, bez względu na to, czy jestem opozycji, dobre rozwiązania zawsze będę popierał i po prostu dobro naszego kraju.
Dobrze, czekamy, czekamy na te rozwiązania.
Co mogę powiedzieć?
Ostatnie pytanie, zaczęliśmy od polityki krajowej, no to zakończymy też polityką krajową.
Proszę bardzo.
Czy kandydat PiSu ma szansę z kandydatem Platformy w wyborach prezydenckich, pana zdaniem? Jeszcze nie wiemy de facto, kto będzie tym kandydatem.
Oczywiście. Oczywiście nie będzie. Jest, są u nas, y, rozmawialiśmy to, rozmawiamy. Jest po prostu wewnętrzne po prostu rozeznanie. Wiadomo, że to są specyficzne wybory, że to są wybory, że gdzie trzeba mieć pięćdziesiąt plus jeden głos, że, że nie tylko ten kandydat, który jest dobry z sprawiedliwością, on by przeszedł. Trzeba patrzeć na ogół, jaka jest dzisiaj Polska, jak się zmienia, jaki jest kontekst całego.
A ma pan swojego prywatnie kandydata PiSu?
Jest kilku, mam dwóch, może trzecia jest niespodzianka.
Zdradzi pan, za kim pan by był?
No to jest pan Boguski, który jest świetnym kandydatem, poznałem, bardzo inteligentny, bystry, dobry prawnik.
Mhm.
Poznałem go jako wicewojewoda, był wicewojewodą zachodniopomorskim. W Sejmie jest bardzo aktywnym, często kontaktuję się z nim, rozmawiamy. Jest też dobry, uważam, jest ten drugi kandydat, który był kandydatem na prezydenta Warszawy, też jest świetnym. No i jest jeszcze gdzieś tam taki, który głęboko, który nie jest w ogóle w partii, bo musimy szukać, szukać jakiś środek, który pogodzi też i Konfederację, po, po, pogodzi też inne środowiska.
Mówi się też o prezesie P K O L u tak naprawdę również, nie?
Przecież nie jesteśmy jednorodnym Prawo i Sprawiedliwość. Mamy tych, którzy są bardzo prawicowi i tych, którzy są powiedzmy centrum. No i to wszystko trzeba pogodzić w kontekście trudnej sytuacji, jaka jest w Polsce, bo uważam, że jednowładztwo jest też nie, niebezpieczne.
A lepiej by było... A lepiej by było dla kandydata PiSu, to już ostatnie pytanie, gdy kandydatem Platformy byłby Rafał Trzaskowski czy Donald Tusk?
To jest niezależne. Naprawdę liczymy się tutaj, że raczej Trzaskowski wystartuje. Donald Tusk według mnie to cmyknie, jak cmyknął, yy, gdy mówił, że nigdy nie opuści kraju, że on ma swoją, a według mnie to może być w strukturach nagle Unii Europejskiej, bo to jest jego chyba marzenie i w ogóle. No dzisiaj realizuje niestety, przykro to powiedzieć, nie polską politykę, tylko yy, Niemiec i to jest przykre, bo wszystkie inwestycje, które powinny być, które by przyczyniły się, jak centralny port, jak rozbudowa portów. Yy, dzisiaj chcemy zainwestować kolejne siedemdziesiąt miliardów w porty nasze, które przyniosą przynoszą, każda złotówka przynosi zwrot do, do budżetu w ciągu roku i to udowodniliśmy. Chcemy port w Świnoujściu rozbudować głęboko torowy, centralny port, Odra powinna być, Wisła powinna być rozwinięta. Mamy przecież transport, możemy zapewnić yy, z Biało...
Stawiamy kropkę, panie pośle, bo tutaj sporo jeszcze pewnie by było do omówienia, ale czas nas goni.
Oczywiście. Ja chcę, żeby przede wszystkim jeden z instrumentów ważnych dla rozwoju kraju jest infrastruktura.
Kończymy.
Ja się tym zajmuję, lubię gospodarkę i chciałbym zrobić wszystko, żeby te lubuskie, cała Polska się rozwijała pięknie i te, przez to przecież mamy możliwości większe.
Jerzy Materna, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem. Bardzo serdecznie, panie pośle, dziękuję za rozmowę.
Też dziękuję.
I zapraszamy jutro o stałej porze, czyli o dziewiątej trzydzieści na rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M do Radia Index i do Index T V. Maciej Noskowicz, do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.